Siemaneczko, witajcie ponownie. Dzisiaj będzie zimno, słodko i trochę dziwnie. Sprawdzę, czy Kinder Bueno w wersji lodowej to hit czy kit. Sprawdzę LodyDonaty w dwóch różnych smakach. Oraz na koniec coś, czego się nie spodziewacie. LodyHamburgery, białe oraz czarne. A więc zapraszam Was na odcinek. A Wy zostawcie suba, bo takich odcinków będzie dużo więcej. Zacznijmy od czegoś, co brzmi nieźle. Kinder Bueno w wersji lodowej. Prezentuje się tak. Jest to lód w rożku. Wygląda w ten sposób. Pachnie nieźle. Zaraz zobaczymy, jak smakuje. Bardzo słodki. W tej czekoladzie na górze czuć bardzo mocno orzechy. Smakuje jak prawdziwe Kinder Bueno. Bardzo, ale to bardzo słodka jest ta czekolada. Po zjedzeniu tej czekolady z wierzchu jest już dużo mniej słodko. Bardzo fajny, przyjemny smak. Czuć taką delikatną goryczkę, kakao. Teraz sprawdzimy, jak smakuje ten wafelek. Taki zwykły, zwyczajny wafelek. Nic szczególnego. Ale ogólnie są naprawdę lody dobre. Ktoś lubi lody kakaowe, tak będą Wam na pewno smakowały. Tutaj moja ocena wysoka, daję dziewięć na dziesięć. Teraz coś dziwnego, lody w kształcie donatów i to w dwóch smakach. Truskawka i wanilia oraz czekolada i banan. Wyglądają trochę jak zabawki dla dzieci, ale zaraz ich spróbujemy. No Jezu, ten jak pachnie truskawą. Ten ma mało wyczuwalny zapach. Ten pachnie dużo lepiej, ale zaraz sprawdzimy, który smakuje lepiej. Nie jest to dobre.
Jest mega cukrowa ta posypka, taka sztuczna, chemiczna. Jest bardzo słaby ten smak tego zielonego. W środku widać tego banana. Ale ta posypka jest mega niedobra. Wygląda dużo lepiej niż smakuje. Nie jest dobry. Spróbujemy teraz tego drugiego, truskawkowego. Nadal ta polewa jest taka sztuczna, chemiczna. Nie jest smaczna. Ale ten jest zdecydowanie lepszy od tego bananowego. Aczkolwiek oba dostają niską ocenę. Temu bym dał takie cztery na dziesięć, temu cztery i pół na dziesięć. Ale ogólnie szału nie ma. No i teraz creme de la creme, czyli LodyHamburgery. Wyglądają tak. To jest napisane na tym papierku, że trzeba je wyjąć na dziesięć minut i dopiero po tym czasie je jeść. Czarne są o smaku mango, a białe mają smak waniliowy i polewę malinową. A więc wyjmuję sobie teraz je, odczekam dziesięć minut i zaraz będziemy próbować. Dobra, nasze lody już rozmarzły. Czas je przetestować. Mocno wyczuwalny smak mango. Poza tym tak naprawdę nie czuć nic. Muszę spróbować samej tej bułki. Bułka jest totalnie bez smaku. Dobra, a teraz czas spróbować tego jasnego. Mm. Jest bardzo dobry, mega słodki. Ten sos malinowy robi robotę. O ile tutaj w tym czarnym to mango było takim, ma taki chemiczny smak, to naprawdę niska ocena. Myślę, że trzy i pół za ten czarny, ale za to ten biały dosyć wysoko, myślę, że siedem i pół spokojnie mogę dać. Jest bardzo dobry. Podsumowując, Kinder Bueno topka, najlepsze dzisiaj. Donaty ładne, ale całkiem przeciętne. Hamburgery biały mega, mega super, za to czarny jak dla mnie totalna porażka. Daj znać w komentarzu, co powinienem przetestować w kolejnym odcinku. Daj suba, zostaw łapkę. I co, widzimy się już niebawem. Cześć!